Nie pozwolę ci opuścić zamku ze smoczym zębem!
Nigdy mnie nie powstrzymasz! A to spotyka wszystkie wścibskie pieski!
Jej!
To do zobaczenia na grzbiecie smoka! Ha, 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 ha!
Przepraszam was, kieł mnie wykiwał. Dzięki! Pobiegł tam! Stój, złodzieju zębów!
Spróbuję podnieść most i go zatrzymam.
Pomogę ci, wasza wysokość! O! Wybacz, nic ci nie jest? O, już, most się podnosi!
Ale kieł właśnie nam uciekł.
Przepraszam, próbowałem.
A jednak nam uciekł.
Wiem, dokąd pobiegł. Na smocze wzgórze. Użyję smoczego zęba, aby polecieć na smoku i udowodnić, że jest najlepszym rycerzem. I to moja wina.
Nie bądź smutny, Marshall. Rycerskie pieski zawsze sobie pomagają. Magnes!
Tak lepiej, smoku! I pamiętaj, kto tu rządzi. A! Moja zbroja!
Dobra robota, Rocky.
Widzę smoczy ząb, Ryder, ale stąd go nie dosięgnę.
W porządku, nowy plan. Zanim znów zaatakują, niech każdy poszuka dobrego schronienia na zamku.
Ryder! Już dłużej go nie utrzymam!
Dobrze, Rocky, wyłącz to.
Schowaj magnes!
Chase, Rubble, opuśćcie most.
Jasne!
O, co teraz?
Ratujcie nas! Wyjść!
Nie bójcie się, mieszkańcy Psiego Burga. Rycerskie pieski powstrzymają złego smoka i kła.
Dobrze, przyleciała Skye. Wszyscy są już bezpieczni w zamku. Chociaż, gdzie jest Marshall?
Jestem na zewnątrz, ale nic mi nie jest. Czekam, aż kieł i smok coś podpalą, żebym mógł ugasić pożar.
Marshall, nie musisz tego robić. Znaczy, jesteś odważny, ale...
O, właśnie lądują przed mostem.
A teraz wypal dziurę w bramie i zdobędziemy zamek!
O nie, już po nas.
O nie! Smok próbuje wytopić sobie wejście!
Uwaga! Stańcie za rycerskimi pieskami!
Ha! Przecież tylko największy i prawdziwy rycerz umie zdobyć zamek. Co?
Natychmiast to wyłącz, Sir Lejku!
Nigdy! I jestem Sir Marshall, dzielny rycerski piesek!
Ha! Żaden z ciebie rycerz! Płomień! Lecimy! Hej! Zejdź z mojego smoka!
Marshall, pomożemy ci! Marshall, skacz! Złapię cię!
Nie puszczę się, dopóki nie odzyskam smoczego zęba! Ua! Ua! Płomień, leć do góry nogami! Ua! Nie! O! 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 Łap mnie, Ryder!
Chase, teraz!
Wow! Smocza sieć! O! O! Jestem cały, ale zaczarowany smoczy ząb się złamał.
Marshall, to dobrze! Teraz kieł nie może kontrolować smoka. Spójrz!
Smoku! Zaczekaj! Nie! Szczypce! Ruff! Nie, nie! Szczypce, otwórz! Nie, szczypce! Nie! Zamknij! Nie! Smoku, zawracaj!
Księżniczko, teraz możesz uhonorować swoje bohaterskie rycerskie pieski.
W imieniu swoim i mieszkańców dziękuję wam za uratowanie królestwa, zwłaszcza tobie, Sir Marshallu.
Nie ma za co, wasza wysokość.
Dino chwytak!
1, 2, 3, w górę!
Niezwykła współpraca, pieski.
Dobrze, Skye, możesz go już wyciągnąć.
Uprząż!
Dasz sobie radę. Wejdź do uprzęży. Tak jest. I wszedł.
Świetnie, Rex. Skye, wyciągaj!
Lecimy! Teraz muszę znaleźć miejsce do lądowania.
A co to było?
Ło, spokojnie, mały, zaraz cię postawię. Jedź, było blisko.
A to jest jeszcze bliżej.
To jest T-Rex. Mówią o nim król jaszczurów.
Król jaszczurów nie jest zadowolony.
Skye, widzisz coś?
Teraz już tak.
Wkłada do paszczy różne rzeczy i robi ogromne zniszczenia. To wyjaśnia ślady zębów na drzewach.
T-Rexy nie jedzą drzew. I na pewno nie jedzą też skał.
Dowiedzmy się, czemu to robi, zanim zniszczy całą dżunglę. Jedziemy, Taylor!
Ty też, Benny.
Rozumiesz, co on mówi?
Głównie au, boli mnie paszcza.
O, prehistorycznego króla coś boli?
Tak, ale nie wiem, dlaczego wszystko gryzie.
Skye, dasz radę zajrzeć mu do paszczy?
Mogę zrobić zbliżenie. Zbliżenie! O, o! W jego zębach utknęła gałąź.
I teraz próbuję ją wyjąć, gryząc wszystko, co się da.
To zadanie dla dentysty. Uwaga!
Jak mu wyjmiemy z zębów tę gałąź?
Ryder, pamiętasz, jak Katie wyciągnęła coś z zębów Marshalla?
Tak, strumieniem wody. Na T-Rexa też może to zadziałać. Marshall, musisz tu szybko przybiec ze swoimi działkami wodnymi. T-Rex potrzebuje płukania zębów.
T-Rex? Jestem gotów do hał, hał pomocy!
O, mam nadzieję, że Marshall przyjedzie, nim T-Rex zje całą dżunglę. O, to chyba jego mama. I spójrzcie, kto ich zaraz odkryje.
Marshall, szybko! Użyj działek wodnych i natychmiast usuń gałąź z zębów T-Rexa.
Już! Działko wodne! Powiedz a, kolego! Ciągle jestem zbyt daleko. Dentysta dinozaura to ciężka praca.
Musimy podnieść Marshalla wyżej.
Przewidywalny!
Ten gejzer wyrzuca wodę równo co godzinę.
I zaraz znów wybuchnie.
Dobry pomysł. Marshall, podjedź wozem do tego gejzera. A T-Rex, powiedz T-Rexowi, żeby się do niego odwrócił.
Hej, ty! Tak, ty! Wiesz, że ja też nazywam się Rex?
Ło, ten pies chyba lata. O, o!
Marshall, teraz!
Uda się!
Spokojnie, to był szczęśliwy ryk.
I powiedział dziękuję.
Psi Patrolu uratowaliście T-Rexa. Gigantyczne gratulacje.
Dzięki, Taylor, bo gdy masz duże dino kłopoty, to dzwoń po pomoc.
I często myj zęby. Jedna owca B, druga owca B, trzecia.
Obyś mnie znalazł wróżku.
Uff, mało brakowało. Ale gdzie ten Juliusz? O! O! Au! Au! O! O! Padzie! Zadzwoń po Psi Patrol!
Dzwonię po Lisi Patrol.
Nie! Psi Patrol! Wspaniała! Psi Patrol! Tak!
Dobrze, Bimi. Skye zaraz opuści swój hak, złap go i wtedy cię wyciągnie.
O! A, dziękuję, Skye, ale obawiam się, że z tymi skrzydłami nigdzie nie polecę.
Bez obaw, Chase cię złapie.
Zębowy wróżek do złapania! Wow, sieć!
Jej! Naprawdę zostałem uratowany przez Psi Patrol, ale upuściłem moje monety i nie wiem, gdzie są.
Te monety są dość małe, a las jest naprawdę ciemny. Obyśmy je szybko znaleźli.
Chwila! Monety mają wbudowane nadajniki GPS, ale nie jestem pewien, jak działają. Jeszcze nigdy nie musiałem ich szukać.
Spokojnie, Bimi. Zaraz coś wymyślimy. Może wystarczy nacisnąć. I nic. Powiększyć? Nie. To może przeciągnąć.
Ryder! Uruchomiłeś to! Pokazuje nam, gdzie są monety!
Świetnie! Zumo, Rubble, musicie nam pomóc w znalezieniu monet zębowego wróżka. Już jedziemy!
Do roboty!
Wysyłam wam namiary GPS do miejsca, gdzie teraz są monety. I Rubble, zabierz swój magnes. Dobrze, Bimi, co teraz pokazuje Pat?
Wygląda na to, że Chase jest blisko monety.
Nawet już ją widzę, ale utknęła pod pniem drzewa.
To zadanie dla wyciągarki.
Wow! Wyciągarka! Mam ją!
Świetna robota, Chase. Gdzie jest kolejna moneta?
W tym stawie. Hej! Jestem w tym coraz lepszy.
Zuma ją wyjmie.
Pora zrobić chlub! Strój nurka!
Druga moneta bezpieczna, wróżku! Dwie mamy, jeszcze jedna.
Tylko szybko, bo słońce już zaraz wzejdzie.
Rubble, masz trzecią monetę?
Jeszcze nie. Przyjechałem na miejsce, ale nic tutaj nie ma.
Chyba wiem dlaczego. Ta moneta się porusza.
Wiem, dlaczego się rusza.
O, jaki słodki!
Aha, ale musimy odzyskać monetę, zanim podejdzie do śpiącej niedźwiedzicy.
Rubble, zajmiemy czymś niedźwiadka, a ty użyj magnesu, żeby odzyskać monetę.
Rubble, śpieszę na pomoc!
Hej! <laughs>
Teraz masz okazję.
Mam ją!
Wróżkastycznie! Ale jak mam zdążyć do Juliusza z połamanymi skrzydłami?
Spokojnie, Bimi, my wiemy jak.
Widzę już obóz. Przełączam na tryb cichy.
Tak jest. Cicho jak najcichsza myszka. Zadanie wykonane! Oj, wybacz.
Proszę bardzo, Bimi.
Dzięki, Rocky, i dziękuję Psi Patrolu. Pomogliście mi dotrzymać obietnicy, a przy okazji nauczyłem się korzystać z pada.
Nie ma sprawy, Bimi, a gdy znów wpadniesz w kłopoty, to dzwoń po pomoc!